Dobra. Powiedzmy, że to już. Ten makaron jeszcze mógłby, szczerze mówiąc, chwilę postać. Nie. I teraz porównaj sobie to, co on miał, a co to jest tutaj. To jest wymieszane, tu się zrobił sosik. Zobacz. To się oblepiło, to nie jest zupa, to się zaczyna robić danie. I w tym momencie wjeżdża on, majonez. Otwierasz. Bierzesz łyżeczkę, nie łyżkę, łyżeczkę. Łyżka to jest kurwa łyżka stołowa, łyżeczka to jest łyżeczka. I ile kto lubi. Na początek proponowałbym taką ilość, pół łyżeczki. Bo to ma być do smaku, a to nie ma być kurwa majonezowa. Dajesz tyle i jeszcze ociupinkę. Tyle. Nawet uważam, o, idealnie. Teraz jest idealnie. No i co? Pozostało nam to teraz tylko wymieszać. Mieszasz, mieszasz. Porządnie, porządnie. Jeżeli, kolego drogi, posmakuje ci to, możesz na przykład dodać tam ser żółty. No to już w ogóle jest kurwa, chłopie, 5 gwiazdek Michelin. 5 gwiazdek Michelin, tych od opon. I tak się prezentuje danie, rozumiesz? Zobacz. Czy wygląda ci to na to, co ten gość zrobił? No nie wydaje mi się. W tym momencie robimy oficjalny test. Kurwa, dawaj mi to w dół. Oficjalny test. Przepyszne jak zawsze. Polecam. Co pre-recorded? Jaki filmik? Przecież to kurwa tu mam debile. Czemu bot? Jest, widzicie jakie dobre na Ditka przyszła zjeść.